I począł zaś się uczyć przy morzu. Zebrała się do niego rzesza wielka, tak, iż wszedłszy do łodzi, siedział na morzu. A wszystka rzesza była przy morzu na ziemi. Uczył ich wiele w przypowieściach i mówił im w swojej nauce. Słuchajcie, oto siejący wyszedł siać. A gdy siał, jedno padło na drogę, i przyleciały ptaki i wydziobały je. A drugie padło na opoczyste. Gdzie nie miało wiele ziemi, i natychmiast wzeszło, iż nie miało głębokiej ziemi. Lecz po wschodzie słońca przypaliło się, i nie mając korzenia, uschło. A drugie padło w ciernie, i urosło ciernie, i zadusiło je, i nie dało owocu. Inne w końcu padły na ziemię żyzną. Wzeszły, wyrosły i wydały plon. Trzydziestokrotny. Sześćdziesięciokrotny i stokrotny. I mówił, kto ma uszy ku słuchaniu, niechaj słucha.